Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie. Słowo dzisiejsze to pokazać. Dzisiejsza Ewangelia to potężny rachunek sumienia, który Jezus robi i tłumom, i uczniom. Ale przede wszystkim robi nam, żyjącym dzisiaj, którzy czytamy te Ewangelię. I przyznam szczerze, że no, ciosa mocno. Słowo pokazać, którym się modlę, uświadomiło mi, że wiele rzeczy, które czynię, choćby w perspektywie głoszenia, dzieł miłosierdzia, jakichś pomysłów, idei, które realizujemy w Profeto, nie zawsze miały czystą intencję. Czasami było we mnie, choć pewno broniłem się ze wszelkich sił, by tego nie ujawniać. Było to pragnienie, by pokazać się z dobrej strony. By zaprezentować się dobrze, by się pochwalić czymś, co nam się na przykład udało zrobić. Jedyne, co nas może ratować przed popadnięciem w to pragnienie, by pokazać dla próżności, za, dla zaspokojenia próżności to, co czynimy, są intencje, czyste intencje, z którymi to czynimy. Jeśli te intencje będą ukierunk ukierunkowane na Boga i bliźniego, no to chyba możemy być spokojni. Ale piękny ten rachunek sumienia, który Jezus dzisiaj nam robi. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, kochani. Pamiętajcie, że wczoraj opublikowaliśmy trzeci już odcinek wielkopostnych rekolekcji z Józefem Brodą. Zapraszam Was do tego, abyście zasiedli z Nim przy stole.